Podwójny Max Penki z frytkami i kolą to będzie sześć pięćdziesiąt trzy. A to twoja reszta, trzy czterdzieści siedem.
Koleś, powinieneś wcisnąć guzik z odpowiednim obrazkiem jedzenia.
Nie muszę tego robić, Ski. Zapamiętałem wszystkie ceny, a obliczenia podatku i ceny robię w mojej głowie.
Okej, panie magiku. Nie usłyszałem, jak powiedziałeś wielkie dzięki od Max Penki, kiedy żegnałeś klienta.
Wiesz, uważam, że to trochę kliszowe. Co sądzisz o tym? Nie pozwól, aby nasze jedzenie cię zanegowało. Zjedz nasze tłuszcze wielonasycone i trójglicerydy tak, by ci nie było mało. Zapamiętałem wszystkie ceny, a obliczenia podatku i ceny robię w mojej głowie.
Obrazek z pieniędzmi, obrazek z pieniędzmi. Ha! Mam cię! Wielkie dzięki od Max Penki. <laughs> Hej, koleś, coś ci umknęło.
A mam. To tylko trochę chlorku sodu.
Właściwie, koleś, to sól.
To właśnie powiedziałem. Chlorek sodu.
Nie koleś, to sól.
Tak właśnie powiedziałem. Chlorku sodu. Tak właśnie powiedziałem. Chlorku sodu.
Koleś, powinieneś wcisnąć guzik z odpowiednim obrazkiem jedzenia.